Cześć! W razie gdybyście nie widzieli poprzednich odcinków, to zachęcam do sprawdzenia. Dla przypomnienia ruszyliśmy razem z Anią w podróż do Chorwacji, przy okazji zahaczając o kilka innych państw. Ta seria filmów to relacja z naszego wyjazdu. W poprzednim filmie zwiedzaliśmy liczne atrakcje przepięknej Słowenii, po czym zdecydowaliśmy nieco zboczyć z trasy do Chorwacji i pojechaliśmy do Włoch, a konkretnie do położonej 200 km od jaskiń Postojna Wenecji. Wenecja to miasto na wyspie, dostajemy się na nią jadąc samochodem przez kilkukilometrowy most. Zaraz po wjechaniu na wyspę docieramy na parking krótkopostojowy, na którym można maksymalnie zaparkować samochód na 2 godziny. Niemniej w okolicy jest kilka parkingów całodobowych, których koszt za 24 godziny waha się w przedziale od 20 do 30 kilku euro. My zdecydowaliśmy się zostawić nasz samochód na Tranchetto Parking, który położony jest nieco dalej, dzięki czemu płacimy 22 euro za dobę. Zatem jest to jedna z tych tańszych opcji. Dalej już tylko tramwaj wodny, który zabiera nas głównym kanałem Gran Canale na stację Sa di Oro, w okolicy której mieści się nasz hotel. Trzeba mieć na względzie, iż Wenecja jest dosyć drogim miejscem. Za dwie noce w hotelu płacimy 630 zł plus podatek regionalny 16 euro. A to i tak jeden z tańszych, jakie w tamtym momencie udało nam się znaleźć na Booking. Cześć, witam Was z pochmurnej Wenecji. Wenecji, czyli mieście, którym mieliśmy wcale nie być. Korzystając z okazji, że mamy samochód i możemy być niezależni, postanowiliśmy tutaj zajechać. Miasto miłości, zakochanych, gondol. Tak czy inaczej, idziemy zaraz na kawkę. Śpieszymy się, bo dzisiaj według prognozy pogody ma padać deszcz. Czego wolelibyśmy uniknąć. Ja w koszuli, no bo Wenecja. Zapraszam do zwiedzania razem z nami. Zjemy razem pizzę, wypijemy kawę, może zjemy też makaron, jeśli zdążymy. No i zwiedzimy kilka atrakcji. To może zanim zaczniemy zwiedzanie, kilka drobnych porad ode mnie. Wenecja to w swoim rodzaju labirynt drobnych uliczek i mostów pomiędzy nimi, zatem do przemieszczania oprócz tradycyjnej mapy przydadzą nam się na przykład mapy Google lub działający offline Maps.me. Świetnym wyborem będzie aplikacja Wenecja Przewodnik. Jest to aplikacja typu All-in-One, która pomoże nam wyznaczyć trasę zwiedzania, przybliży historię poszczególnych atrakcji turystycznych oraz pomoże w znalezieniu hoteli, restauracji, kupnie biletów na prognozie pogody kończąc. App Taxi będzie pomocna przy zamawianiu transportu wodnego. Natomiast WC Venice pomoże nam znaleźć toalety publiczne oraz fontanny wodne. Okej, zaczynajmy zwiedzanie. Wenecja jest wyjątkowa pod względem środowiskowym, architektonicznym i historycznym. Miasto jest głównym włoskim portem na północnym Adriatyku, jednym z najstarszych na świecie ośrodków turystycznych i kulturalnych. Co roku przybywa tutaj około 30 milionów turystów. My zwiedzanie rozpoczynamy tradycyjnie od zimnego piwa, po którym idziemy zobaczyć okoliczne atrakcje.
Pierwszym miejscem, które odwiedziliśmy, był Plac Świętego Marka, uznawany za serce Wenecji. To największy i najważniejszy plac w mieście, w którego sąsiedztwie stoją piękne zabytki, m.in. Bazylika i Dzwonnica Świętego Marka oraz Pałac Dożów. Tego dnia było ponad 30 stopni Celsjusza, więc zrobiliśmy sobie chwilowy przystanek na pobliskiej ławeczce. Ogromne kolejki skutecznie zniechęciły nas do wejścia do wcześniej wspomnianych atrakcji turystycznych. No i tak przechadzamy się ciasnymi uliczkami Wenecji. Jak widać, bardzo dużo turystów, można było się tego spodziewać. Chcieliśmy wejść do dwóch atrakcji, ale kolejki były kilometrowe. No cóż, może innym razem. A tymczasem kontynuujemy eksplorację tej pięknej wysepki. Uliczki niewątpliwie bardzo urokliwe, więc o ile pierwsze wrażenie zaraz na wjeździe do miasta było takie średnie, tam część jest taka portowa, zaraz jak tutaj wjeżdża się od strony lądu samochodem, to tam jest tak mocno portowo, ale tutaj już wewnątrz wysepki świetnie, ślicznie. Zjemy dzisiaj makaron, zjemy pizzę, wypijemy aperol. Tak trzeba żyć. Próbujemy lokalnego specjału. Ania powiedziała, że musimy tego spróbować, więc to jest cannoli al pistacchio, czyli pistacjowe cannoli.
I co?
Dobra.
O,
Trochę sztuczne. W środku jest taka pianka, ale nie jest że pistacjowa.
mhm.
A na zewnątrz takie ciasto, ale nie wiem, francuskie, z cukrem oblepione.
Francuskie? Mi nie smakuje.
Najstarszym mostem rozciągającym się nad Grand Canal jest Rialto. Swoją wielkością konstrukcja ta robi niemałe wrażenie. Ma ponad 28 metrów rozpiętości i 7 metrów wysokości. Każdy odwiedzający Wenecję chce mieć zdjęcie na tym moście, więc przygotujcie się na dzikie tłumy. Przed zjedzeniem kolacji odwiedziliśmy jeszcze Bazylikę Santa Maria Gloriosa dei Frari.
Cześć, słuchajcie, przepraszam, że nie pokazuję tematu Wenecji tak turbownikliwie i nie przedstawiam jej, jakby można by było w takich ciekawostkach, ponieważ to jest miejsce bardzo inspirujące i bardzo ciekawe pod względem historycznym, ale my po prostu przyjechaliśmy tutaj na wakacje. I przy okazji, że jestem na wakacjach, to sobie trochę kręcę. No, a tymczasem idziemy sobie zjeść obiecane... O, patrzcie, komar mnie, ale mnie komar udziabał. Obiecaną pastę. A, właśnie. Co dziwne, nie wiedziałem, że we Włoszech, nie wiem, czy to jest tutaj, czy w całych Włoszech, jest coś takiego jak siesta, bo o godzinie 16 wszystko się zamknęło i powiedzieli nam, że od 18, znaczy trzeba czekać albo do 18, albo do 19, w zależności od miejsca, żeby coś zjeść, więc jest 20, troszeczkę żeśmy sobie pospali i idziemy na jedzenie. Rano przyszliśmy obok bardzo fajnej restauracji, gdzie widzieliśmy takie świeżo robione makarony i od rana próbujemy tam się dostać, ale przyszliśmy troszeczkę za późno, no bo wcześniej była ta chyba siesta. No i teraz idziemy spróbować. O, to jest tutaj. Idziemy.
Nie dostajemy się raczej.
Uff. Czekajcie, pokażę wam to miejsce. Zapamiętajcie tę nazwę 6342 Alle Tole Spaghetti Pizzeria. Zdecydowanie polecam. Zajebiste.
Najlepszy makaron, jaki w życiu jadłam, i tiramisu też. Pyszne.
2 dni w Wenecji szybko minęły. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następny odcinek. Tym razem już z Chorwacji.